Polski rząd, polska administracja, yy, wszyscy jesteśmy z wami w, tych, w tej trudnej misji, w tej trudnej służbie.
Jednoznacznie za posłem Franciszkiem Sterczewskim ujął się Szymon Hołownia.
Franek, jestem dumny, że cię z nami, bardzo dobrze zrobiłeś i każdy porządny człowiek na twoim miejscu powinien zrobić dokładnie to samo.
Lider Platformy zamieścił oświadczenie w internecie.
To nie może być tak, że rząd dużego europejskiego państwa nie jest w stanie zapewnić lekarstwa i kanapki matce z dzieckiem na naszej granicy.
No, przede wszystkim polscy artyści pokazują swoją wrażliwość. Myślę, że i muzyką, i wierszem, i słowem tak naprawdę uczulają nas. Dzisiaj symbolicznie nawet z tą cegiełką, ceną biletu mogliśmy wesprzeć te fundacje, które na granicy, w strefie, poza strefą, w naszym imieniu opiekują się tymi, którzy potrzebują tej pomocy.
Granica polsko-białoruska, posłowie Koalicji Obywatelskiej Michał Szczerba, Dariusz Joński i dwa śpiwory dla kilkudziesięciu uchodźców.
Jeszcze raz chciałem wyrazić najwyższe uznanie.
I dziękuję bardzo serdecznie.